Dzień dobry. Właśnie obserwujecie najlepszy widok w Polsce, w moim życiu. Chcecie zobaczyć, co teraz będzie się działo? Trzymajcie mnie, bo będzie gorąco.
Otóż uwaga, bo tam G P S poleca, żeby tam stawać, ale tu trzeba dojechać kawałek.
Na kurce jest wielka kraina na świecie. Z moim psem je widziałyśmy. Idziemy teraz po wielkich schodach. Piękny widok mamy, jak widzicie. Wszystkich na kanale Wideo. Właśnie wchodzę na największą wieżę w moim życiu. Obserwujcie mnie. Popatrzcie, jaki piękny widok. To był nasz widok z Polski. Obserwujcie mnie.